Cześć, to ja, Kwiatek. Witam Was w kolejnym już odcinku, trzecim już, z TrackMania Nations Forever. Oczywiście zagramy dzisiaj znowu na mini lolu. O, patrzcie. Wolne dzisiaj jest. Mam nadzieję, że pamiętam dzisiaj, jak się jeździ, bo wrzuciłem ten filmik niedawno. Poprzedni, drugi, a ten filmik był nagrywany miesiąc temu, więc nie pamiętam, jak się jeździ. Chyba tak. Proszę, żeby to było to. Jest! Wiem, jak się jeździ teraz, dobra. Wiem, jak się skręca, dobra. Wiem, jak się refreshuje. Tymi dwoma się hamuje, dobra. Już najważniejsze wiem. Aha. No spoko. Zobaczyć, bo ja tej mapy nie jechałem. Okej. Czyli takie coś, dobra. No, można chyba od razu na strawę wjechać, ale dobra. Poprawiłem, dobra. No i pięknie. 3,40. Dobry czas. Dobry czas. O, ja, ale mi dobrze idzie. Który jestem? Nawet nie jestem 16, muszę mieć 12. Ja? Nie, to tak nie działa.
No i co ja z tym zrobić? Bo ja chciałbym tak wlecieć fajnie, ale się skończył czas. Niestety. Nie. Dobra, można ocenić tą mapkę, w której jestem. Ty, nie najgorszy. Milionowa pozycja, jak zawsze. Weźcie, weźcie w ogóle. Z tym idźcie. Ja się staram, staram, chcę być dobry, a tu nie dadzą nawet człowiekowi przejść mapy. Dobrze. Rozumiecie tych ludzi? Dobra, lecimy. Wpadłem właśnie na pomysł na challenge, żeby w Trackmanii zrobić takie coś, że jechać tylko tyłem. I spróbować przejść mapkę. Nie no, bo na przykład takich mapek to bym od razu nie przeszedł. To wiadomo. Bo bym nie wyskoczył tyłem. Matko, z też zaszafałem sobie. Niepotrzebnie. O matko. No spoko. To dobry przejazd taki. Ja pierdzielę. Ale ktoś ma fajne wow tego. No nie! Kurde, musiałem przewalić. I poprawiłem prawie nic czas. Tak to bym poprawiał bardzo dobrze. Jezu. Tak, jedź sobie tam. Nie wiem, czy widzieliście, ale ktoś sobie tam jechał tak, tak daleko. Ja. Zobaczmy, co jest tu. Aha, tu jest ta droga. Dobra, to w sumie łatwo. A nie, bo tam trzeba checkpointa zaliczyć. <laughs> No! Kurczę. A. Napiszcie, czy chcecie serię z Deluxe Ski Jump 4. Z tej gry, co było na live, co się... Ten live, wiecie, co nie wyszedł, co się zacinał. Ten głupi. Jest poprawiony. Ua. No. Boże. Co się dzieje? Nie mam w ogóle dzisiaj ochoty nagrywać tej gry. Zaraz muszę kończyć. Ta mapa i jeszcze jedna i kończymy. Taki króciutki odcinek dzisiaj będzie, bardzo króciutki. Albo nie, wiecie co? Zrobimy tak. Jak tu się wychodzi? Kurde, na padzie jakoś, nie? Nic. O, na padzie. Wyjście, opuść wyścig, okej. Zrobimy tak, że pogramy sobie te trasy tutaj. Już czerwone ja mam, ja nie mogę. Zobaczymy jak na tej trasie. To są trudniejsze trasy niż te zrobione przez ludzi nawet. A ja się boję. Matko. To być. Mamo, ja się boję. No już mi dają pierwszoosobową kamerę, która mi nic nie pomoże i tak. Jezu! Co się dzieje? A, no spoko. Nic nie wzięli. Dobra. To było na początku, żeby wiecie, żeby wszystko było dobrze. Dobra. Nie, jeszcze nie! Bum! Jestem na brzegu.
Hihi. Dobra. Lecimy jeszcze tu. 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 I chyba w dół. Matko. Czemu ja tam w dół? A może ja tam... Ja tam wyhamuję. Zobaczymy, czy to da radę. Nie. Nie o to chodziło. Miałem wyhamować, a nie przywalić. Ciekawe, czemu to są takie boosty, że one dają mi taką prędkość. Nie, to nie działa. Gdzie jestem? W wodzie. No dawaj! Mat! A tam. Kurde bele. Mortadele. Nic nie działa. Wszystko jest zepsute. Nikt mnie nie kocha. Jestem smutny. W ogóle przeszedłem właśnie tą mapę. Boom. Ale jestem dobry. Pięknie. Ja to jednak dobry jestem, co? Zobaczcie sobie, jak pięknie. Żebym to przeszedł. No. Wallride'ik i na metę. I wyjście. I lecimy na następną mapę. Dobra, ostatnia mapa. I kończymy. O matko, jak to minutę trwa, to ja się boję. Ale mogę jakoś to przewinąć? Albo coś? O, jest. Mogę. Dobra, to jest już na jednej minucie. Dziękuję. A, to tam. Dobra, to już wiem gdzie. Tak, tylko że jakoś tak to nie wychodzi. Jeszcze na pełnej tego nie zrobię. A jednak zrobię.
Matko, co się dzieje? Co się dzieje? Halo? Jezu! Matko Boska. Przepraszam, że wzywam imię Boże nadaremno, ale to było świetne. I teraz nie dolecę. A może bym doleciał, gdybym w to nie walnął. Może bym doleciał. Dobra. To jest. To jest. To jest booster. Super booster 2017. Spokojnie. Jedziemy dalej. Wszystko jest pod kontrolą. Nie! Już nie jest. A jednak. Coś się zepsuło i nie było mnie słychać, no. Oj, oj, oj. Oj, oj. Oj, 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 oj. Dobra. Spokojnie. Ja nie mam wszystkiego pod kontrolą. Dobra, jeszcze 3 minuty max mogę jeździć z wami tutaj. Ta z wami. Sam sobie jeżdżę, ale jesteście moimi widzami. Dziękuję wam za to. Jeszcze nigdy wam nie dziękowałem. Macie ten zaszczyt, że youtuber wam dziękuję. Fajnie, co? A więc teraz pojedziemy trochę na przełaj. I zobaczycie sobie mapkę. I do góry. Nie. Dobra, jedziemy. Idziemy, rozpędzamy się. Jedziemy. W ogóle fajne wibracje mam na padzie w ogóle. Tak, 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 tak sobie. Au! <laughs> To bolało. Jedziemy. Pod górkę. I za mapę. Już, skoczki narciarskie. Ciekawostkę wam powiem, że jak już tu zjechałem, to nie wrócę. Muszę się tylko zrefreshować albo coś. Teraz najlepiej się rozpędzić. Bo tu jest co? Koniec mapy. A pokażę wam ciekawostkę, że moje koła będą za mapą, ale ja oczywiście nie będę za nią. Wypadłem z mapy! O matko! Nie planowałem tego. Dobra.
Dobrze, ludzie. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, dajcie lajka. No i w sumie to elo.